Nie. Dzień dobry, z tej strony Mateusz. Dzisiaj jest trochę inaczej, bo omówimy sobie, jak wyglądają dokładnie egzaminy na architekturę. Ze wszystkim, nie? W Gdańsku, na Politechnice Gdańskiej. Pierwsze co, tutaj egzaminy się odbywają co roku w pierwszym tygodniu czerwca. Czwartek, piątek i sobotę. Zawsze. Zapisy trwają od 1 maja do 31 maja i serio musicie się zarejestrować na tym ich wewnętrznym platformie, systemie, zapłacić za egzamin i w tym momencie jesteście na niego zapisani. Jeżeli ktoś to zrobi po ostatnim dniu maja, 1 czerwca, nie ma opcji zapisania się na egzamin. Podania, telefony, wszystko, nie ma w ogóle takiej totalnej opcji, tak? Dlatego musicie zmieścić się w terminie zapisów na ten egzamin wstępny, żeby brać w nim udział. Nie zrobicie tego, będzie lipa. I serio, tak jakby ja bym o tym nie mówił, gdyby nie było takiej jednej okazji, że ktoś się po prostu zapomniał zapisać, nie? Także serio, pilnujcie tego, bo powinniście być zapisani na egzamin. Gdzie dokładnie są egzaminy? Tutaj egzaminy są dokładnie w gmachu głównym Politechniki Gdańskiej. I normalnie jak sobie wyjdziecie ze SKM-ki, czy z, nie wiem, podejdziecie pod PG, to bęk na wprost macie ten taki beton plaza. Jak wejdziecie do środka, to będziecie dokładnie widzieli sobie o ten widok, nie? Na wprost macie bibliotekę i tam potem może być drugi dzień egzaminów, czyli ten sobotni z testem z predyspozycji do zawodu architekta, ale ogółem na lewo i na prawo, jak sobie pójdziecie na prawo i na lewo, to macie takie zejście w dół, to ono jest dokładnie tutaj w tym miejscu i w tym miejscu. Macie dziedziniec A i B. I na obydwu dziedzińcach odbywa się ten egzamin z rysunku modela, bo egzamin na architekturę jest w dwóch etapach. Rysunek modela jest czwartek i piątek i potem w sobotę jest test. Teraz, jeżeli pójdziecie sobie na ten gmach, na dziedziniec A bądź B, to macie taką pośrodku w gmachu głównym macie klatkę schodową. Macie widok z pierwszego, drugiego, z parteru, pierwszego, drugiego, trzeciego piętra, widok na te dziedzińce, które są właśnie te wewnątrz. I teraz tutaj dookoła są ustawiane wszystkie sztalugi. Po środku jest ustawiany ten wasz temat do rysowania i wy sobie wchodzicie tymi drzwiami i sobie rysujecie wasz egzamin. Tutaj schodzicie, właśnie są takie od razu po lewej stronie, nie da się tam zgubić. Jak wchodzicie do gmachu głównego, to od razu są takie rozwidlenia schodów na lewo i na prawo i możecie sobie zejść do tych miejsc z egzaminami. I teraz tutaj się dokładnie w tym miejscu wchodzi. Tam na drzwiach wisi lista osób, które mają w danych godzinach danego dnia mają egzamin. Przypilnujcie, kiedy, którego dnia macie egzamin i na którą grupę jesteście. Bo jedna osoba kiedyś przyleciała tak po prostu zdyszana i się pyta, czy ją wpuszczą na egzamin. Ja mówię, że no nie, bo już jest 5 minut po otwarciu sali takiego dziedzińca i już nie wpuszczają, nie ma takiej opcji. O Jezu, Jezu, Jezu. No a potem wyszło to, że ona po prostu pomyliła godzinę, nie? Ale serio, was nie wpuszczą, jak się spóźnicie. Także to też jest ważne, żeby być szybciej. Ba, ja nawet polecam, i to też potem powiem, żeby być 2-3 godziny wcześniej, albo nawet dzień wcześniej przyjechać. Także tutaj są egzaminy. I teraz, z czego się w ogóle składa ten egzamin? On jest podzielony na 3 dni, ale W pierwszych dwóch dniach, czwartek i piątek, są rysowane postaci, nie? Bo od 11 lat macie postać na egzaminie na architekturę w Gdańsku. To jak kiedyś wymyślili 12 lat temu, że o, będzie temat z wyobraźni. No i sobie losujecie i rysujecie temat z wyobraźni. On tak źle wyszedł, że oni znowu wrócili do modelki i ta modelka zawsze jest co roku. I drugi etap to jest test z predyspozycji do zawodu architekta. I on jest w sobotę i go wszyscy naraz piszą w tej samej godzinie. I on jest też podzielony na swoje ten dwa mniejsze etapy. Jeden trwa 2,5 godziny, drugi trwa 1,5 godziny. Za modelkę możecie dostać 30 punktów, a za test 70. Kiedyś było 40 do 60, teraz jest 30 do 70, czyli razem łącznie z egzaminów możecie dostać 100 punktów. I oni co roku ustalają minimalny próg dla jednego etapu egzaminu i dla drugiego i musicie obydwa minimalne progi uzyskać i zaliczyć. Jeżeli jednego nie zaliczycie, bęk, nie ma was w rekrutacji od razu. I na modelkę zazwyczaj to jest około 10-11 punktów na 30, żeby zaliczyć ją. To mówię, to zależy od rocznika, bo oni względem rocznika to ustalają. Im gorszy rocznik, tym niższy próg. Z testu jest około od 19 do 22-3 punktów. To jest minimum, które trzeba uzyskać na 70 punktów, żeby zaliczyć ten egzamin. Potem są doliczane matury i jedziemy, ciśniemy dalej po prostu z rekrutacją. Jak wchodzicie na ten dziedziniec, pierw wy jesteście wyczytywani po nazwisku i po kolei każdy wchodzi z listy. Trzeba okazać dowód osobisty. Co do ubioru, nie musicie się ładnie ubierać. Możecie być na galowo, możecie być po prostu w dresach, bez różnicy. Wchodzicie sobie na dziedziniec, tam potem przygotowujecie się po prostu przy sztaludze, możecie się rozstawić. Nie ma wyboru sztalug. Wchodzicie po kolei i każdy po kolei, każdy zajmuje sztalugi. Rozkładacie się. Oni wam potem wszystkich jak wyczytają i zamkną salę, proszą was na środek, żeby omówić temat wspólny. I oni was proszą właśnie tak, mniej więcej tak na środek, nie? Oni omawiają temat, który jest do zrobienia, tłumaczą wam, jak się podpisać, bo do każdej kartki na egzaminie są przypięte koperty. Do kopert wkładacie swoje imię i nazwisko i zapieczętowujecie tą kopertę. I nie róbcie tego szybciej, zanim po prostu wam komisja tego nie przedstawi, co macie dokładnie zrobić. Bo potem może być takie zdenerwowanie z odklejaniem kopert i zaklejaniem ich na nowo, co potem jest widoczne. Bo każda praca jest anonimowa, oni nie mogą wiedzieć, kto daną pracę narysował, żeby nie było tak, że ktoś może ją oznaczyć i po prostu coś tam dziwnego zrobić i podbić sobie punkty, nie? Nie ma takiej w ogóle opcji. Tak, to nawet na tym tutaj widać tą kopertę. I tam jest wasze imię i nazwisko na kartce, którą sobie dostajecie. I też tutaj u góry po prawej stronie, gdzieś tu w tym miejscu powinien być, dostajecie, nie, tu sorry, to jest tutaj na dole jest napisane, jest temat dokładnie, który jest do zrobienia. Możecie sobie po prostu go potem, no macie go do przeczytania, możecie sobie kilka razy go czytać. I zazwyczaj to jest przedstawione tak, że to jest modelka zakomponowana w przestrzeni z czymś. I teraz odnośnie samego egzaminu. Temat główny to jest modelka i ona zawsze występuje z czymś. To nie jest tak, że ona sobie stoi i po prostu rysujecie modelkę, tylko tam jest albo rusztowanie, albo drabina, albo motor, kajak, Piłka, cokolwiek, jakieś palety kiedyś były, deski, sześcian nawet był. I teraz chodzi o to, że wy macie się nauczyć, macie zrobić dobrą kompozycję, narysować modelkę i zastosować perspektywę. Na podstawie wcześniejszych lat, bo ja taka od 4 lat mniej więcej co roku chodzę po tych egzaminach, robię zdjęcia pracom, porównuję potem punktację do tych prac, które uzyskała. Czy to jest mocna praca, czy to jest lekka praca, nie ma to wpływu na punktację. Jeżeli macie narysowaną poprawną anatomię, to się ładnie po prostu pokazuje, jest dobra kompozycja, jest perspektywa, bęk, macie sporo punktów, a nawet maksa. Nie musimy mieć mega mocnej pracy, owszem, ona zwraca wtedy bardziej uwagę i ma szansę dostać więcej punktów, ale nie ma to tak jakby realnego wpływu na punkty. Może być lekka praca i też możecie dostać maksa. Głównie chodzi o to, że po prostu macie pokazać perspektywę i macie pokazać modelkę. I ona ma być na całej kartce. Problem polega na tym, że jak macie gigantyczną kartkę, to ludzie takie małe postaci rysują na tym, bo nie ogarniają kompozycji. Coś, co jest mega ważne, nie musi być cały temat na pracy. Ja wam to jeszcze do hintów podejdę, nie? Ale jak tutaj macie tą pracę, to taka dokładnie była kompozycja, nie? I tak jakby jeżeli macie coś w ten sposób zrobione, to tak jakby modelka wam wypełnia mniej niż, no ten sześcian jest strasznie duży. Trudno byłoby to narysować całe na kartce. I teraz serio, na podstawie punktacji, które nasi uczniowie uzyskali, ja mam ich zdjęcie tak jakby i tak jakby ogarniam to, ile oni dostali punktów, nie musi być cały sześcian narysowany. W tym roku będzie znowu inny temat do narysowania, ale to nie musi być wszystko. Tak samo ten dziedziniec z tyłu. Nie musi być dziedziniec z tyłu rysowany. Możecie, spoko, jak dacie radę, go narysujecie, on będzie ładnie wyrysowany. Easy, dostajecie sporo punktów, ale nie musi to być. Tak samo z tym sześcianem, on nie musi być cały narysowany, on może być ucięty i też to nie będzie żadnego z tym problemu. Też macie szansę dostać po prostu maksa punktów. Bo chodzi o to, żebyście nie mieli tej nerwówki, że wchodzicie, o, cały dziedziniec do narysowania. Nie, nie trzeba tego robić. No zawsze jest co roku jakieś tam ploty łażą, że albo musi być sporo waloru, albo go w ogóle nie może być, albo musi być dziedziniec z tyłu narysowany. Nie, nie stresujcie się. Tak samo jak to było narysowane na waszej szkole rysunku, jak żeście się uczyli gdzieś na rysunku, to tak to zwyczajnie zróbcie. Nie sugerujcie się nikim, tylko po prostu na luzaku podejść, narysować i wyjść. I tyle. Drugi etap z egzaminów polega na teście z predyspozycji do zawodu architekta. On tak fajnie, buncicznie brzmi, ale on się od lat zmienia. On kiedyś był taki bardziej, nie wiem, z historii sztuki, architektury, tej całej aksonometrii, bardziej takich rozbudowanych rysunków trudniejszych. Teraz to tak jakby bardziej w stronę takiego kangura zmierza. Kojarzycie te konkursy z matematyki kiedyś, nie? One są takie bardziej na myślenie. Jeżeli ktoś w miarę ogarnia, no to każdy zajdzie ten egzamin. W sensie to nie jest trudne. Historii sztuki ponoć nie ma być w tym roku, bo wprowadzili, że jest wymagana matura z historii sztuki albo informatyki. Z uwagi na to nie powinno być tego na egzaminie. To jest plota, nie mam pojęcia, jak to będzie od teraz wyglądało. Wcześniej jak były pytania, to były maksymalnie za 10% punktów z testu, czyli około 7 na 70. Także jakbyście nie poświęcili w ogóle na to nic, to dużo nie tracicie, bo samymi rysunkami możecie nadrobić po prostu całą punktację. I całość się opiera po prostu na aksonometrii, na myśleniu i trochę na matematyce, bo tam jest trochę zadań z matematyki. Chociaż od ostatnich paru lat tak jakby większość wpada już w takie zaprojektuj, narysuj, widoku, w perspektywie, w tym, czyli bardziej chodzi o taki sposób myślenia. To też macie na cash opisane, możecie sobie tam bardziej poczytać. Nawet są odpowiedzi na jeden egzamin, także możecie sobie je oblukać. Tipy.
Coś, co wam pomoże ten egzamin trochę lepiej zaliczyć. Pierwsze co? Egzamin jest podany w jakich jest dniach, już w sumie już jest podany od stycznia mniej więcej, chociaż w tym roku to się zmieni z uwagi na sytuację w kraju, ale jak macie cały dziedziniec, tutaj jest widoczny, to dookoła są sztalugi ustawione. Nie wszystkie są zajęte, bo nie wszyscy się stawiają na egzamin. Ten sześcian, czy te elementy, które są na tym egzaminie, one są tam 2 dni wcześniej. Czyli jeżeli pójdziecie we wtorek na dziedziniec, zobaczyć po prostu, co będzie rysowane, to widać, że to albo z boku jest gdzieś poukładane i to będzie po prostu układane i będziecie mogli sobie zobaczyć, co jest, jaki jest temat, ale na pewno w środę już jest wszystko wystawione. W środę już ten sześcian był na środku, także jak ktoś ma opcję podjechania na PG, spoko, jechać, ogarnąć sobie, jaki jest temat, żeby nie było potem jakieś tam zaskoczenia, że motor jest do rysowania, bo kiedyś był motor, nie? To jest straszne. To jest taki hint, a czyli tip, serio, żebyście po prostu dzień wcześniej przynajmniej pojechali. Ba, ja wiem, że to jest może trochę niesprawiedliwe, ale we wtorek, w czwartek i w piątek wszyscy rysują to samo. Czyli grupy, które mają w czwartek na rano, mają najgorzej, bo mają tak jakby tylko jeden dzień na przygotowanie się. Ci z piątku mają trochę więcej czasu. I zazwyczaj piątek nieco lepiej wypada w tych egzaminach. I też polecam, żeby przyjść na przykład w czwartek, jak macie w piątek egzaminy, żeby pochodzić sobie dookoła i zobaczyć, jak wszyscy inni rysują. Bo tak jakby to albo was podnosi na duchu i zawsze możecie z kimś pogadać, tak jakby ludzi poznać, bo potem stricte będziecie z nimi studiowali, jeżeli się dostaniecie, nie? Także zawsze warto gdzieś tam zacząć kojarzyć ludzi i przynajmniej też tak jakby wybadacie sobie sprawę, to też jest trochę wygodniej. Co do w ogóle do ołówków, nie? Tam jest napisane na egzaminie, że musicie mieć ołówek 2B, 4B. No nie, możecie wziąć wszystkie ołówki, możecie wziąć całą siatkę ołówków, nawet mieć ich pół tony, pełno gumek chlebowych, wszystkiego. Bez różnicy, nie? Ba, jak macie problem z kręgosłupem, to możecie napisać chyba podanie o krzesełku i możecie siedzieć na krześle, a nawet jeżeli bez podania, to możecie pogadać z komisją, oni też wam pozwoli. Nawet możecie sobie ściągnąć tą dużą rysownicę na kolana i rysować na kolanach, jeżeli jesteście tak przyzwyczajeni. Jest to ciężkie, niewygodne, ale jak ktoś tak woli, spokojnie, nie ma problemu, też tak możecie zrobić. Sztalug zmienić niestety nie możecie. Też z uwagi na to, jak to z góry wygląda, to zawsze tam, jak sobie odejdziecie od tej sztalugi, to macie kupę wolnego miejsca. Odłazić od tego rysunku, a nie siedzieć wlepiony z nim po prostu, żeby widzieć to z bliska. Nie, odchodźcie dalej, to przy okazji możecie zobaczyć czyjąś inną pracę. Wasz konkurent po lewej, po prawej rysuje. I serio, tutaj nie ma ściągania, bo nie macie co ściągać. Ale tak jakby będziecie mieli wrażenie po prostu, kto rysuje po prawej, po lewej i to też jest tak jakby, nie wiem, podnosi trochę na duchu czasami. Jak one są potem oceniane te egzaminy? Wyniki macie w ciągu chyba miesiąca bodajże, nawet 3 tygodni mniej więcej. Na początku lipca one powinny być, albo pod koniec czerwca, jakoś tak mniej więcej. Czyli po 3 tygodniach uzyskujecie. I teraz można sobie ogarnąć to, że oni w pewnym momencie, po tygodniu, po 2 tygodniach od egzaminów, wszystkie prace na dziedzińcu wykładają w ten sposób, jeżeli chodzi o postać i oni je porównują. Zobaczcie, że na tym jest pełno takich jasnych prac. Bardzo mało z takich mocnych, wyrysowanych, żeby one po prostu były takie bardziej widoczne, a i tak większość zaliczyło ten postać. Z jednej strony fajnie mieć walor, bo wtedy można więcej na ten temat pogadać, tak jakby jest do czego usiąść, to zwraca uwagę i to jest przyjemniejsze dla oka, niż żeby to było lekkie. Ale z drugiej Ze strony, tak jak mówię na początku, nie jest to wymagane. Też w ogóle jest taka fajna rzecz, nie? Że jak macie ten temat z postaci na egzaminie, to nie skupiać się na jednej rzeczy, nie? Narysować tą modelkę i to tło, czy w sensie ten element, z którym ona jest, żeby nie było tak, że widziałem jak koleś, jak była modelka chyba z drabiną i z czymś tam jeszcze. Genialna drabina, petarda, bo to się jarałem, o, jest koleś, który zajebiście rysuje, nie? Przychodzę godzinę później, zostało 15 minut do zakończenia egzaminu, a on ma drabinę narysowaną, tylko nie ma modelki. I on jej nie zdążył narysować. Nie wiem, czy on teraz studiuje, bo nie mam pojęcia, kto to był, ale tak jakby serio, macie cały temat do narysowania. Tak samo jeżeli macie modelkę z piłką i z całą resztą, bo tak było chyba w zeszłym roku, to nie rysujcie tylko piłki, to nie piłka jest tematem głównym, tylko modelka. Piłka może tak jakby wam, nie wiem, dodawać tej kompozycji, budować ją, stabilizować, czy tam zamykać, ale cholera, nie całą piłkę, nie? Bo tu nawet chyba gdzieś taka jest piłka narysowana, bo gdzieś tam ona była na jakimś innym rysunku, zdjęciu, że jest tylko piłka wyrysowana i całej reszty nie ma, nie? Tak jakby <clears throat> modelka jest zakomponowana w przestrzeni, taki jest temat. Tak, i ostatni tip. Jeżeli nie zaliczycie jednego z etapów egzaminu, to jesteście wykluczeni z rekrutacji, ale możecie napisać podanie o wgląd do prac i potem poprosić o ponowną ocenę. I prawie wszystkie przechodzą. Prawie nikt ich nie pisze, nikomu się nie chce jeździć osobiście na PG. Także jeżeli ktoś tam się ciśnie, żeby studiować na architekturze w Gdańsku, to serio napiszcie podanie normalnie, pojedźcie, załatwcie to i będziecie studiować i to nie ma z tym żadnego potem problemu. Także warto, jeżeli komuś mocno zależy. Czyli to jest wszystko. Mam nadzieję, że pomogłem.